Siemka, z tej strony Motyl, a dzisiaj powiem sobie o 5 najlepszych grach moim zdaniem w Roblox. Oczywiście pamiętajcie, że jest to tylko moja opinia i że wy możecie mieć inną, czyli powiem wam po prostu w grę, która mi się najlepiej grało, też nawet jako za dzieciaka grałem w te gry, kiedy miałem 10 lat, kiedy pierwszy raz po prostu zainstalowałem Robloxa i mówię, możecie mieć inną opinię, możecie napisać na przykład w komentarzu, jaką gra wam się najbardziej podoba, a my co, bez przedłużenia po prostu lecimy do odcinka. A więc piąte miejsce zajmuje Tower of Hell. Według mnie dlatego, bo jest ciekawa, jest to jeden z najlepszych obby parkour, jaki oferuje nam Roblox do teraz. I no po prostu jest tam ciekawe, jest dużo parkourów, jak zrobił update, to po prostu dodają nowe mapy do przejścia, są tam niektóre trudne, niektóre łatwe. Myślę, że gracz się tam nie znudzi, więc na czwartym miejscu ląduje Bubblegum Simulator. Chyba nikt się ze mną nie zaprzeczy, że jest to jeden z najlepszych symulatorów, nie licząc Rebirth Champions. Rebirth Champions jest kozak. No po prostu jest to jeden z moich ulubionych gier, szczerze jak miałbym wam mówić. Zakochałem się w tej grze, po prostu jest niesamowita. Spędziłem w niej chyba nie więcej jak z 1000 godzin co najmniej, jak sami możecie zobaczyć po moich statystykach. No naprawdę myślę, że jest to ciekawy symulator, nie znudzicie się, bo tam update'y są nawet bardzo często, a przynajmniej się starają. No dużo tutaj jest rzeczy do zdobywania i co? Według mnie to było czwarte miejsce i na 100% by u mnie by się znalazło na tym miejscu. Na trzecim miejscu znajduje się Arsenal, z powodu tego, że jest to najlepszy shooter, jaki w ogóle jest w Robloxie. Oczywiście Counter Blox też jest, no, jedną z fajniejszych gier, też muszę się zgodzić z wami, jest to no, bardzo fajna gra, no po prostu jest niesamowita, bo oni dodają fajne update'y, jak już zrobią update, na przykład STV update, który był chyba ostatnio, niedawno, nie pamiętam kiedy on już był, ale naprawdę są update'y świetne i gra ląduje na miejscu trzecim. Więc na drugim miejscu znajduje się Murder Mystery 2. Chyba myślę, że nie muszę się wypowiadać na tej grze. No jest ona po prostu świetna. Każdy chyba ogry albo nawet nowy gracz wie, o co w tej grze chodzi. No jest to po prostu gra, no świetna. Jesteśmy innocentem, murderem. No najlepsza gra do pogrania ze znajomymi. No co tu więcej mówić. Na pierwszym miejscu ląduje Jailbreak. No Jailbreak to Jailbreak. Każdy raczej by się spodziewał Jailbreaka na pierwszym miejscu. No wy jako moi widzowie uwielbiacie Jailbreaka, też przyjemnie mi się go dla was nagrywa. No jest to bardzo fajna gra, jest tu dużo rabunków, tak jak jubiler, bank, muzeum.
Zliczyć się tego nie da, samochodów jest do kupienia naprawdę multum, więc naprawdę gierka no, musiała się znaleźć na pierwszym miejscu i po prostu dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. To była moja topka pięciu najlepszych gier w Roblox. I co, widzowie, ja będę kończył i do następnego. Cześć!